Co? Że jęczy? Ma jęczeć. Po to był kupiony, żeby jęczał. Na spokojnie, zobaczcie, nic nie kopci. Czwóreczka polowa i sobie jedzie maszyną. Wreszcie. Wreszcie do niego wróciłem. Uwierzcie mi, że dopiero wróciłem, kurde. Ja mówiłem, mnie to trzeba sklonować po prostu. No i tak to wychodzi. Już przesycha. Chociaż mi się tutaj należy jeszcze. O, rumunesko. Tak, tutaj mam, jak się kończy ta trawa. To jest jeszcze pole, się okazuje. Ale wiecie, jak to kurde, kukurydza, później coś. A trudno. Ten jeden rządek to mnie nie uratuje, czy dwa rządki. A później z tymi headerami to i tak ci poniszczą, i tak ci poniszczą. Wow, ładne lampeczki. Właśnie muszę zrobić kurde kabel, żeby w dzień te do jazdy dziennej sobie rozłączać. Uczeń będzie jeszcze się chyba uczył. Umie już, ale może jeszcze musi się wgrać. Tego wolę ucznia zostawić, niech on się tam sam męczy, a ja sobie po prostu idę sobie gałęzie przyciąć. Pozdrawiam was serdecznie. O, tu jedziemy tak pomulczowane. Nie no, tak z daleka to tak nie słychać tej wiertarki bardzo. Pusta wiertarka. Dzięki temu jedzie.